Panie trenerze, prosto z drogi ekstraklasowej, ostatnio dla nas udanej, bo dwa mecze wygrane, w tym ten ostatni w Gdyni trzy zero, na inną drogę, na trasę Pucharu Polski. Za nami dwa etapy, Kalisz i Jagiellonia, oba trudne, przed nami kolejny, to już ćwierćfinał.
Tak, jesteśmy już, można powiedzieć, dosyć daleko na tej ścieżce pucharowej. Zdajemy sobie sprawę, jaka jest sytuacja, ale też no, musimy być przekonani co do tego, że dla, dla Puszczy jest to też wyjątkowa sytuacja. Dla tych zawodników może to jest mecz życia z Pogonią, dostanie się do półfinału to może być rzeczywiście dla nich wielkie wyzwanie, ale my absolutnie ani nie zamierzamy zlekceważyć tego przeciwnika, ani nie zamierzamy gdzieś tam odpuszczać pucharu, absolutnie nie. Myślę, że ten ostatni okres rzeczywiście jest dla nas dobry i chcemy to podtrzymać jak najdłużej.
Ten przystanek w Kaliszu wiele nas nauczył w perspektywie meczu z Puszczą i ile tak naprawdę też dała Jaga, która była tym prawdziwym, silnym, przed którym od razu wiedzieliśmy, że mamy przed sobą ekstraklasowego przeciwnika.
Tak, no, ten pojedynek w Kaliszu też pokazał, że to była trzecia liga, ale do momentu, kiedy nie strzeliliśmy im dwóch bramek, to, to ten zespół bronił się i robił, robił co mógł. Wiadomo, że to w takich meczach, tak jak powiedziałem, to są może mecze życia, wyzwala się dodatkowa, dodatkowe emocje, dodatkowe siły i oni może i umiejętności mają na niższym poziomie, natomiast ambicji, determinacji, woli walki takim zespołom nie brakuje. Z Jagiellonią to, to można powiedzieć, że był już trochę inny mecz w sensie takim, że obie drużyny mają określony potencjał, grają na tym samym poziomie rozgrywkowym i byliśmy przygotowani na, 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 na wojnę i, i tak to, tak to się ułożyło, tak to przebiegało w tym meczu i też ten mecz pokazał, że trzeba grać do, do samego końca.
Co do przygotowań do meczu z Puszczą, samolotem wybierzemy się na ten mecz. To taki element właśnie traktowania bardzo poważnie tego Pucharu Polski.
Myślę, że przede wszystkim tak. Raz poważnie traktujemy Puchar Polski, o czym mówimy od, od samego początku, a dwa, to też jest, musimy wziąć pod uwagę to, że w sobotę gramy zaraz mecz ligowy z Ruchem, więc te podróże tak dalekie na pewno nie pomogłyby nam przede wszystkim w regeneracji, a my chcemy jak najlepiej przygotować się do obu tych spotkań.
W tą sobotę Puszcza grała z Wartą Poznań. Czy ktoś ze sztabu podglądał Puszczę, która bezbramkowo zremisowała z Wartą?
Śledzimy Puszczę już od jakiegoś czasu i ja nawet jeszcze nie wiedząc, jak te losy się potoczą, to widziałem duże fragmenty ostatniego meczu pucharowego Puszczy z Lechią Gdańsk. Natomiast wiemy, że ostatnie mecze ligowe Puszcza odniosła tam cztery kolejne remisy i na dzisiaj mamy przygotowaną prezentację. Oczywiście mamy człowieka, który, który ma nam w tym pomóc, aby pokazać to, jak ta Puszcza gra i na co możemy, na co musimy się przygotować.
Na palcach jednej ręki możemy policzyć posiadaczy Pucharu Polski w całym sztabie i wśród zawodników Pogoni Szczecin. W tym trener ma na koncie dwa takie puchary jako zawodnik. To pomaga? Trener coś mówi. Jak to jest w ogóle mieć Puchar Polski? Jak, jak to jest zdobyć Puchar Polski?
Na pewno po to się gra, aby zdobywać trofea, prawda? Później po latach e, gdzieś te mecze takie pojedyncze, w cudzysłowie powiedzmy, w szarej, w szarej lidze się zapomina, natomiast e, w karierze e, <clears throat> zawsze znajdą się jakieś mecze, do których często miło się wspomina e, i, i jeśli zdobędzie się jakieś trofea, to to są właśnie te mecze, o których najczęściej będzie się pamiętało. Czy to pomaga? Myślę, że ja tutaj nie, nie koncentruję się na tym, co, co ja osiągnąłem, ale, ale oczywiście, że mm, to znowu można gdzieś tam posłużyć się przykładami, że ta piłka jest naprawdę nieprzewidywalna i do samego końca, do ostatniego gwizdka trzeba grać, bo pamiętam taki finał Pucharu Polski Wisły Kraków z Wisłą Płock, gdzie w pierwszym meczu, to był dwumecz wtedy, w pierwszym meczu przegraliśmy w Krakowie jeden zero po to, żeby w rewanżu wygrać w Płocku trzy zero i zdobyliśmy puchar, więc e, kolejna gdzieś tam e, nauczka.